Drabina, kurwa! Ty, drabina! Będzie potrzebna. Tam do, do straży, przysiadaj się, Tomek, przysiadaj się. Jadę po drabinę.
Ej, zasilanie od razu będziecie musieli zrobić.
O ja pierdolę.
Koło do Kłodawy, koło do Kłodawy. Dzwoń, żebyś środku od razu skierował.
Kurwa, jednostki potrzeba. Ja mam już tutaj.
Słuchaj, leci z koła podnośnik i stacja podnośnik leci. I od nas drabina też wyszła, zrozumiałem, dziękuję.
Czekaj, czekaj.
Dobra. Krzysiu, bierz na ścianie.
Tak, ej, bezpiecznie, bezpiecznie.
Chłopaki, coś tam puściło tu.
Paweł Mery, własna receptura stradawka, czerwone na serce, ciemniejsze na żołądek. Zapraszamy za darmo, zapraszamy, pełne kubki, ostatnia partia. Zapraszamy, zapraszamy wszystkich chętnych, kto jeszcze nie spróbował. No, kolega nie pije? Ale proszę się uspokoić, proszę pana, to będzie interwencja. Jak to? Prawie by zjadł to.
Zapraszamy, zapraszamy do degustacji naszego alkoholu. Strażackiej berbeluchy oraz Krwawej Mary. Kończy się partia, już cztery tysiące kubków rozdaliśmy. Za darmo, za darmo, zapraszamy! Ostatnia partia. Proszę bardzo. Ciemna, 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 ciemna. Mała tylko została jedna berbelucha strażacka. I za darmo, chłopaki, póki jeszcze jest.
To odchodziło, nie?
Uwaga, proszę Państwa, szanowni goście, szanowni zawodnicy, szanowna Kłodawo. Spotkaliśmy się po raz dziewiąty z rzędu, dziewiąty rok, gdzie organizujemy zawody Strongman. W tym roku troszeczkę to się też inaczej nazywa, impreza sportowo-integracyjna. Dziewiąty rok, zaczynaliśmy od bardzo skromnej imprezy, od małego ogniska, od co roku jest lepiej, co roku jest lepiej. W tym roku, proszę Państwa, wystartowało pięćdziesięciu zawodników.
W tym roku nawet fajna grupa się stworzyła, nazywamy, nazywamy ją od zero do czterech, czyli dzieci do czterech lat, które tu gdzieś dzisiaj wystąpią i już zaczynają, po prostu chcą być strażakami i bardzo fajnie tutaj miały swoje przygotowane dziecięce konkurencje. Dwóch musieli między sobą dwóch rywalizować, przerzucać oponę taką małą od samochodu, rzucać piłką.
A to było cztery, były cztery latki, fakt, cztery latki.
Tak, tak, zaraz będzie. Jeden jest trzylatka, drugi niecałe cztery latka. Zaraz tu dzisiaj wystąpią. Mają też, każdy zawodnik ma przy sobie koszulki ładnie wymalowane ręcznie pisakami. To jest taka tradycja u nas i ta impreza naprawdę to trwa cały miesiąc.
W zawodach, same konkurencje.
Dziewczęta miały te same konkurencje, dwadzieścia konkurencji, tylko miały ciężar przystosowany do siebie, do siebie. Czyli jak na przykład chłopcy rzucali oponę sto czterdzieści kilo, to dziewczyny miały oponę osiemdziesiąt kilo. Także miały swoją konkurencję, było też to bardzo widowiskowo i chcę powiedzieć, że jeżeli te dziewczyny, które startowały w tym roku, startowałyby e, nawet w ogól, ogólnie pomieszanej konkurencji z chłopakami, to podejrzewam, że wielu chłopaków dzisiaj by płakało bo by i wstydziło, że dziewczyny by je ograły, bo dziewczyny były bardzo mocno przygotowane na wysokim poziomie, wysportowane i silne, co może dzisiaj tutaj uda się pokazać na e, prezentowanych konkurencjach za chwilę.
Czy wszystkie należą do młodzieżowej drużyny pożarniczej, czy
Siedem dziewczyn należy do Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, trzy są ze świetlicy socjoterapeutycznej, czyli wszystkie osoby praktycznie, które brały udział w tych konkurencjach, są albo członkami Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, albo są z ramienia świetlicy socjoterapeutycznej. Chodzi o to, żeby finał i resztę imprez, które towarzyszą tym zawodom, miały właśnie charakter rekreacyjny i taki, żeby rodziny dzisiaj zaprosiliśmy, sponsorów, władze, żeby to wszystko takie miało na charakter pikniku. Mamy zespół, chcemy, chcielibyśmy, żeby troszkę sobie młodzież potańczyła, jak to było dawniej, że co ty, tak, co, że, że po, co tydzień dawniej przy remizach odbywały się zabawy taneczne. Mamy zespół, myślę, że młodzież troszeczkę się dzisiaj pobawi i rozerwie.